Pan Komar. Dziś pan Komar nie chciał wstać. Bardzo chciałby dalej spać. W łóżku ciepło i milutko, w nocy spało się za krótko. Balowało się do późna, taka to natura próżna. I dopowiem jedną rzecz. Nasz pan komar lubi jeść. Brzuch pomału daje znać. Hej, komarze, pora wstać. Komarowi głód doskwiera, pusty brzuszek go uwiera. Już nie może, wstaje sam i realizuje plan. O tej porze komar zwykle leci do cukierni Blikle. Tam wyborne je śniadanie, krwiste, słodkie, niesłychanie. Siada więc na czyimś nosie, kto objadał się jak prosie i częstował krwi kropelką, póki ktoś nie machnął ręką. Tak wciąż głodny nasz pan komar, co śniadania miał niedomiar, leciał dalej, proszę ciebie, pustą drogą gdzieś po niebie. A gdy spostrzegł wielkie drzewo, zdecydował skręcić w lewo. Nieopodal był bank krwi. Każdy komar o nim śni. Choć zamknięte były drzwi, dla komara toż to nic. Znalazł szybko gdzieś szczelinkę, wciągnął brzuszek odrobinkę, hop, do środka dziarsko wskoczył. Wiecie, jak się dzień potoczył? Komar opił się koszmarnie, bez umiaru i totalnie. Już szczelinka dla komara jest za wąska i za mała. Komar zmarszczył swoje brwi. Może ktoś otworzy drzwi? Czekał długo i samotnie. Nagle zaskrzypiały stopnie. W tej nadziei komar wstał, komarowe łezki starł. Pamiętając tę przygodę, od dziś pije tylko wodę.